Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka vloga. Szanowni Państwo, mamy wakacje. A jak skoro mamy wakacje, no to przede wszystkim gratuluję wszystkim uczniom wszystkich szkół zakończenia roku szkolnego. Uczestniczyłem w zakończeniu roku szkolnego klas ósmych w szkole podstawowej nr 3. Uczestniczyłem w zakończeniu roku szkolnego w szkole muzycznej, ale gratuluję wszystkim uczniom naszych szkół i podstawowych, i średnich, i we Włodawie, i poza Włodawą. Kolejny ciężki rok za Wami, kochani, za Wami, zarówno za Wami, jak i ten rok był trudny dla Was, jak i dla nauczycieli. Rok w tym COVID-zie, rok nauki zdalnej przede wszystkim, w znacznej części. No i to dawało wiele wyzwań, wiele wyzwań zarówno dla Was, jak i dla Waszych nauczycieli, ale też dla dyrekcji szkół i dla organów prowadzących, czyli dla gmin, miast, powiatów. W związku z tym miejmy nadzieję, że kolejny rok szkolny w znacznej części jednak będzie tym rokiem szkolnym, gdzie ta nauka będzie odbywała się już normalnie w szkole. Natomiast słuchy są różne, może będzie jakaś fala kolejna, może nie będzie, nie wiemy, ale naprawdę życzylibyśmy sobie, żeby nauka odbywała się już tradycyjnie w szkołach, a nie zdalnie przed komputerami. Tego byśmy chcieli. I w sumie tego nam życzę wspólnie, żebyśmy kolejny rok szkolny mieli już taki mniej covidowy, a bardziej mogli spotykać się, działać, funkcjonować tradycyjnie. Ale gratuluję Wam wszystkim, gratuluję wszystkim tym, którzy zdobyli różne nagrody, wyróżnienia, którzy brali udział w różnych konkursach, olimpiadach i dziękuję Wam za to, że w ten sposób też reprezentujecie Włodawę. A skoro wakacje, no to szanowni Państwo, no co trzeba powiedzieć? Trzeba przede wszystkim pamiętać, że mimo zmniejszonych obostrzeń ciągle jesteśmy w stanie pandemii. Ciągle jest zagrożenie, że może być kolejna fala, dlatego starajmy się być bezpieczni o siebie, dbajmy o bezpieczeństwo swoje i innych. Ale też w wakacje trzeba zwracać uwagę nie tylko na COVID, ale na wiele innych zagrożeń, które wynikają z temperatury, z zagrożeń związanych z pogodą, z tym szczególnie z upałami. I chciałbym do Państwa zaapelować przede wszystkim o to, że pamiętajmy, żeby wakacji pijmy dużo wody. Woda jest bardzo potrzebna dla organizmów, szczególnie w te upalne dni, ale nie tylko upalne, a w upalne dni pijmy tej wody jak najwięcej, nawet do 2 litrów dziennie.
Pamiętajmy, abyśmy unikali słońca, szczególnie w tych godzinach najbardziej narażonych na promieniowanie słoneczne. Mówi się w godzinach 10-15, ale myślę, że ta godzina 12-15 to są te godziny, w której warto naprawdę zastanowić się, czy w tym czasie być na słońcu, czy jednak skryć się przed słońcem, a z tego słoneczka skorzystać w tych godzinach troszeczkę bardziej popołudniowych. Pamiętajmy, abyśmy ochładzali nasze mieszkanie, bo to też ma duże znaczenie, czyli w dzień możemy zakrywać okna, zasłaniamy okna, a otwieramy je i odsłaniamy dopiero w godzinach popołudniowych. Pamiętajmy, abyśmy troszczyli się o osoby starsze, o dzieci w tym czasie. Jeżeli widzimy osobę starszą, która w jakiś sposób jest wycieńczona na jakimś spacerze, zaproponujmy wodę, zaproponujmy odpoczynek, dajmy możliwość nawet ewentualnie podprowadzenia osoby starszej do nawet najbliższej ławki. I podobnie też zwracajmy uwagę na dzieci, szczególnie dzieci, które same gdzieś tam są, idą. Zwracajmy uwagę na to, czy są bezpieczne i czy gdzieś tam w jakiś sposób nie odbiegły od swoich rodziców. Pamiętajmy o zwierzętach. Bardzo pamiętajmy o zwierzętach, aby miały wodę do picia, aby nasze czworonogi i zwierzęta wszystkie miały tak naprawdę dużo wody również w tym okresie wakacyjnym. Pamiętajmy i nigdy w życiu nie róbmy tego, nie zamykajmy w samochodzie dziecka, zwierzęta, żadnego zwierzęta w samochodzie w upalnym na słońcu. Nie wolno tego robić kategorycznie. Są bardzo duże kary, restrykcje za takiego zachowanie tego typu. Przestrzegam bardzo mocno. No i uważajmy na te różnice temperatur, bo one są znaczące w wakacje i pamiętajmy, żeby też napoje bardzo mrożone nie są wskazane w upalne dni, a wręcz przeciwnie, bardziej wskazane są napoje w temperaturze pokojowej tak zwanej, niż te bardziej chłodzące, bardzo, bardzo, bardzo chłodne, które wbrew pozorom nie ochładzają aż tak naszego organizmu, a je po prostu, znaczy nam nie dają ukojenia, a właśnie mogą bardzo mocno ochłodzić nasz organizm aż za bardzo. No to są wakacyjne apele moje do Państwa, przestrzegajmy ich, dbajmy o siebie, patrzmy w okolicy, w otoczeniu, co się dzieje, jeżeli ktoś jest zagrożony, wzywajmy pomoc, telefony alarmowe, ale też sami udzielajmy tej pomocy.
I przychodzę, Szanowni Państwo, do tych spraw bieżących, które miały miejsce w naszym mieście. Jeszcze dodam, że w upalne dni we Włodawie stanęła oczywiście na naszym skwerku przy ulicy Pocztowej kurtyna wodna. Widać, że duże zainteresowanie jest tą kurtyną i w upalne dni mieszkańcy nasi fajnie tam przychodzą, ochłodzą się troszeczkę choćby w tych promykach, małych strumieniach wody. Natomiast tylko Państwu powiem, że ta kurtyna woda zostanie przeniesiona w inne miejsce w momencie, kiedy ruszy remont tego skwerku, to wtedy ta kurtyna zostanie przeniesiona w inne miejsce, ale w jakie miejsce to poinformujemy o tym Państwa. Szanowni Państwo, patrzę tak na kalendarz i 28 czerwca, tak, 28 czerwca w poniedziałek odbyła się sesja Rady Miejskiej, jedna z najważniejszych sesji w roku, ponieważ sesja tak zwana absolutoryjna. I chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować wszystkim radnym Rady Miejskiej za jednogłośne poparcie burmistrza, ale w ten sposób poparcie wszystkich działań i tego, co robimy, wszystkich kierowników, dyrektorów wszystkich jednostek i Urzędu Miejskiego, wszystkich pracowników Urzędu Miejskiego i jednostek podległych miastu. My wszyscy pracujemy przez cały rok też na to absolutorium dla burmistrza i dziękuję bardzo Państwu radnym, że jednogłośnie przyjęliście zarówno raport o stanie miasta, jak wotum zaufania i absolutorium dla burmistrza. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu. To oczywiście jest dla nas wszystkich kolejna motywacja i wyzwanie do dalszego działania dla naszego miasta, dla naszych mieszkańców. A mamy dużo pomysłów, dużo chcemy, żeby się we Włodawie działo i inwestycyjnie, i pod kątem wydarzeń, i będziemy to realizowali. Także dziękuję bardzo Państwu radnym i działamy po prostu dalej. Ale to, co robimy we Włodawie, to jest też Wasza zasługa i o tym pamiętajcie, bo wspólnie dobrze nam się współpracuje, mimo niejednokrotnie różnych różnic, które mamy, i to dobrze, bo różnice są potrzebne, nie możemy być wszyscy jednakowi, ale w tych najważniejszych dla miasta kluczowych sprawach zawsze jesteśmy jednomyślni, jednogłośni i za to Wam bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, podpisaliśmy umowę na skwer przy ulicy Pocztowej, także niedługo ruszą prace remontowe na tym skwerze. Pytacie w różnych miejscach w internecie, O to, czy drzewa zostaną. Oczywiście drzewa wszystkie zostaną, nie dość, że zostaną, to jeszcze te, co są, będą dużo fajniej wyeksponowane poprzez taką małą infrastrukturę, która się pojawi. No i ten skwerek, jestem przekonany, że bardzo się Państwu spodoba i będzie jeszcze częściej uczęszczany. Będzie takim miejscem, gdzie będziecie mogli przychodzić, spotkać się z innymi mieszkańcami, ale też fajnie spędzić czas. Będą gry do gry w szachy, takie stoliki do gry w szachy, inne różne atrakcje też dla młodszych. Będzie też tablica informująca o tym miejscu, czyli o zesłańcach Sybiru. Kolejne wydarzenie, znaczy inwestycja, która będzie miała za chwilkę miejsce, bo też podpisałem już umowę z wykonawcą, to remont przedszkola miejskiego numer 1. Szanowni Państwo, przedszkole miejskie numer 1 będzie, no, przejdzie, że tak powiem, mega, mega przebudowę, ponieważ z dwóch projektów korzystamy. Pierwszy to projekt, na który dostaliśmy dofinansowanie z funduszy unijnych na termomodernizację tego budynku i w termomodernizacji będą wymienione oczywiście dach, będą założone instalacje fotowoltaiczne, będzie wymieniona piękna elewacja, będzie dużo ładniej to przedszkole wyglądało i zmieni się przedszkole na zewnątrz. A dodatkowo z budżetu miasta Włodawa podjęliśmy inicjatywę, że to przedszkole wyremontujemy również wewnątrz i właśnie na tą inwestycję umowę podpisałem z wykonawcą i przedszkole będzie gruntownie wyremontowane, zmodernizowane i na zewnątrz, i w środku. I mam nadzieję, że dobrze te prace przebiegną, że już we wrześniu przedszkolaki wrócą do przedszkola zupełnie innego niż do tego, którego chodziły. Mówię oczywiście pod kątem budynku i tego, że będzie dużo piękniej, dużo ładniej i myślę, że będą zadowoleni. Na pewno przedszkolaki będą zadowoleni, ale też na pewno zadowoleni będą nauczyciele, panie nauczycielki w przedszkolu, ponieważ też będą pracowały w zupełnie innych warunkach. No i zadowoleni będą pewnie rodzice, jak będą do takiego nowego, wyremontowanego, ładnego przedszkola, dobrego przedszkola, dodam, dzieci mogli oddawać. Także te inwestycje wakacyjne chcemy w nimi się zmieścić w okresie wakacyjnym. Jeżeli oczywiście nam się troszeczkę przedłuży ta inwestycja dotycząca przedszkola, to wtedy nie rozpoczniemy w tym przedszkolu, nie rozpoczniemy od 1 września roku nowego przedszkolnego, tylko ewentualnie z jakimś może opóźnieniem, nie wiemy dzisiaj, na dzisiaj jest to nie do przewidzenia, czy to będzie 2 tygodnie, czy 3 tygodnie, ale zapewniam Was, że nie dłużej niż miesiąc. Ewentualnie będzie trwało przedłużenie tego otwarcia przedszkola, ale postaramy się zmieścić jak najwcześniej, żeby jak najwcześniej dzieciaczki wróciły do przedszkola.
Szanowni Państwo, również w tym tygodniu w Miejskiej Bibliotece Publicznej było takie spotkanie, szkolenie dla bibliotekarzy z całego powiatu włodawskiego i na tym spotkaniu bibliotekarzy miałem przyjemność, ja i wicestarosta pan Tomasz Korzeniewski, wręczyć listy gratulacyjne i po prostu dużo dobrych słów powiedzieć o naszym włodawskim poecie, literacie, prozaiku, eseiście, regionaliście, redaktorze naczelnym kwartalnika społeczno-kulturalnego Wschód, o panu Aldonie Dzięciole, który został członkiem Związku Literatów Polskich. Szanowni Państwo, nie każdy może zajmuje się zawodowo literaturą, ale w branży literackiej ktoś, kto należy do Związku Literatów Polskich, naprawdę musi mieć jakiś dorobek. To nie jest tak, że tam się dostaje tak sobie. I pan Aldon Dzięcioł został zauważony przez władze Związku Literatów Polskich. Docenione zostały jego do tej pory prace literackie, szczególnie powieści, które myślę, że rozsłyną troszeczkę nasze ziemię, ponieważ są pisane tutaj o nas, o naszych ziemiach, o Włodawiakach i zachęcam do czytania, na przykład Wasyl z lasu. I myślę, że ten całokształt 30-letniej twórczości literackiej pana Aldona Dzięcioła został zauważony i został członkiem Związku Literatów Polskich. Dodam, że we Włodawie jedynym chyba w historii, nie wiem czy ktoś wcześniej był członkiem Związku Literatów Polskich, więc naprawdę jest to duże osiągnięcie i wyróżnienie nie tylko dla pana Aldona, ale myślę, że dla całego świata literackiego, włodawskiego świata literackiego Włodawy, powiatu włodawskiego, ale też dla całej Włodawy. Także gratulujemy pani Aldonie i życzymy jeszcze wielu, wielu lat pisania dobrego pióra literackiego. Szanowni Państwo, również swój rok akademicki zakończył Uniwersytet Trzeciego Wieku we Włodawie. Mimo tego roku pandemicznego troszkę zajęć było zdalnie, ale wtedy, kiedy były zmniejszane obostrzenia i oczywiście pod przestrzeganiem tych wszystkich procedur, przepisów, spotykali się też studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku, było troszkę wykładów, także spragnieni bardzo byli studenci tych wydarzeń, kiedy już te obostrzenia będą zmniejszone, kiedy będą mogli się spotkać. No i udało się doprowadzić rok akademicki do końca. Gratuluję również wszystkim naszym studentom Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Odpoczywajcie teraz wakacje, a widzimy się ponownie w październiku. To zaczniemy kolejny nowy rok akademicki. Szanowni Państwo, W związku z tym, że również w sezonie wakacyjnym jest wiele takich przykrych wydarzeń związanych z potrzebą pilną pierwszej pomocy i jest duże nasilenie zarówno pierwszej pomocy, jak i w szpitalu, również we Włodawie. Zachęcam krwiodawców, bo bardzo będzie na pewno potrzebna krew, szczególnie w okresie wakacyjnym, dlatego zachęcam krwiodawców do oddawania krwi. Krew można oddawać w naszym punkcie krwiodawstwa we Włodawie. Zachęcam, naprawdę krew ratuje życie. Najcenniejszy dar, jaki możemy dać drugiej osobie. Szanowni Państwo, ruszyły wydarzenia. Rozpoczęliśmy sezon wakacyjny, no myślę, że bardzo dobrym wydarzeniem, który już wpisał się chyba w kalendarz włodawskich imprez i to nie tylko włodawskich, ale całego regionu. Mówi o Wrak Race. Wrak Race naprawdę wiem, że ludzie jeżdżą z całego regionu wtedy na te dni do Włodawy, żeby ten Wrak Race zobaczyć i zobaczyć, jak te samochody ścigają się, stare, stare samochody, stare wraki, no stare, no starsze, no może nie zabytki na szczęście, ale te starsze samochody ścigają się w tym takim no naprawdę mocno, mocno <clears throat> wyboistym terenie. Także fajne wydarzenie. Dziękuję Włodawskiemu Domowi Kultury za zorganizowanie po raz kolejny tego fajnego wydarzenia. Przy okazji Wrak Race'u w tym roku były również food trucki, był też fajny koncert utworów Zbigniewa Wodeckiego. Naprawdę bardzo, bardzo piękny koncert, który słyszałem, że się odbył naprawdę dobrym echem, że podobał się bardzo Państwu. No i WDK oczywiście w całe wakacje będzie równie prężnie funkcjonowało. Szereg wspaniałych różnych wydarzeń, od małych takich koncertów cosobotnich czy piątkowych typu Folkostacja, który już też w piątek jest przecież, odbywa się o godzinie 20, to tych koncertów Folkostacji będzie kilka przez całe wakacje. No i oczywiście pamiętajmy o Zewie Natury, 23-24 lipca, Festiwal Sztuk Naturalnych Zew Natury we Włodawie ponownie zawita do Włodawy i muszę powiedzieć, jeszcze tego nie zdradzę, ale powiem, że jednego z tych dwóch dni będzie naprawdę mega, mega gwiazda. Ale o tym organizatorzy poinformują w odpowiednim czasie, a Was zostawię w takiej niepewności. Dziękuję również Muzeum we Włodawie za zorganizowanie Sobótek Poleskich. Również bardzo fajne wydarzenie, które już trwa kilka lat. Też już wpisało się, wydaje mi się, w to jedno z fajnych wydarzeń włodawskich. Od początku robi to muzeum. Gratuluję, dziękuję Wam. Naprawdę świetne, świetne wydarzenie.
I kolejna rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to zaprosić Państwa na trzeci Międzynarodowy Konkurs Poetycki Jednego Wiersza Włodawa 2021. Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza do udziału w trzecim Międzynarodowym Konkursie Poetyckim organizowanym w ramach piątego Międzynarodowego Turystyku Literackiego. Konkurs ma charakter otwarty. Mogą w nim wziąć udział osoby pełnoletnie, mieszkające zarówno w Polsce, jak i poza jej granicami, ale nie będące członkami profesjonalnych związków pisarskich i stowarzyszeń literackich, takich jak na przykład Stowarzyszenie Pisarzy Polskich, Związek Literatów Polskich, Związek Pisarzy Polskich, Stowarzyszenie Autorów Polskich i Stowarzyszenie Autorów ZAiKS i różnych odpowiedników stowarzyszeń. Tematyka prac jest dowolna, ale wymagane jest użycie w tekście 4 zwrotów zaczerpniętych z nadbużańskiej gwary chachłackiej. Oceny nadesłanych prac dokona profesjonalne jury powołane przez organizatorów. Na laureatów czekają nagrody pieniężne i książkowe. Warunkiem uczestnictwa jest spełnienie wymogów zawartych w regulaminie dostępnym na stronach internetowych koordynatora i współorganizatorów. Także, Szanowni Państwo, więcej informacji, jeżeli jesteście zainteresowani wzięciem udziału w Międzynarodowym Konkursie Poetyckim Jednego Wiersza, to zapraszam serdecznie do Miejskiej Biblioteki Publicznej we Włodawie lub na stronę, lub osobiście i tam otrzymacie więcej informacji na ten temat. Kolejna informacja z Miejskiej Biblioteki. Biblioteka informuje o wakacyjnych godzinach otwarcia biblioteki. Biblioteka Główna przy ulicy Przechodniej będzie czynna od poniedziałku do piątku w godzinach 9:30-17. Natomiast filia przy Alei Piłsudskiego 66 będzie otwarta w środy, czwartki i piątki od 9:30 do godziny 17. Natomiast biblioteka informuje, że w czasie wakacji w soboty będzie nieczynna. Ja zachęcam jeszcze, Szanowni Państwo, do wzięcia udziału w konkursie Szkoły Podstawowej nr 3 we Włodawie, w konkursie Podwórka Nivea. Szanowni Państwo, tak chcemy, żeby się dużo we Włodawie zmieniało. Chcecie, żeby władze miasta dużo we Włodawie oczywiście zrobiły, zmieniały, ale są też pewne inicjatywy, które mogą powstać dzięki Państwu. Właśnie taką inicjatywą jest konkurs Podwórko Nivea, gdzie głosuje się w internecie na podwórko, na plac zabaw specjalny Nivea i wtedy takie podwórko, taki plac zabaw we Włodawie powstałby. Ale żeby powstał, to musi wygrać głosowanie i to już zależy od Państwa. Dlatego zachęcam, głosujcie na www.podwórko.nivea.pl Do 15 lipca trwa jeszcze głosowanie. Jeden dzień, jedno głosowanie można oddać. Jest to bezpłatne głosowanie. Trzeba się zarejestrować na www.podwórko.nivea.pl. Również na stronach, fanpage'ach miasta, wielu instytucji też jest, oczywiście szkoły podstawowej nr 3. Jest też akcja społeczna Podwórko Niwa we Włodawie SP3. To wszystko jest na Facebooku, można to znaleźć. Zachęcam, głosujmy na ten plac zabaw, aby we Włodawie powstał. I jeszcze informacja dla Państwa, oczywiście trwają wakacje z Mosirem. Mosir organizuje po raz kolejny dla najmłodszych mieszkańców Włodawy wakacje z Mosirem. Dużo ciekawych, naprawdę fajnych wydarzeń będzie podczas tych wakacji, zarówno na obiektach Mosiru, we Włodawie, w okolicach Włodawy, ale też będą fajne wycieczki poza Włodawę. No niestety liczba osób, miejsc ograniczona była, zapisy trwały naprawdę bardzo szybko, bardzo krótko, ponieważ jak tylko Mosir ogłosił, że takie wakacje będzie robił, to nagle się po prostu pojawiło setki telefonów i szybko ta lista została zapełniona. Przepraszamy, że nie mogliśmy wszystkich wziąć na te wakacje z Mosirem. Niestety liczba miejsc ograniczona, ale niestety tak to jest. A dla włodawskiego Mosiru i tak dziękuję i gratuluję za tą kolejną inicjatywę, że zadbają i fajnie dzięki Mosirowi spędzą czas nasi najmłodsi mieszkańcy Włodawy. Szanowni Państwo, odbył się również Dzień Otwarty Hospicjum we Włodawie z okazji 30-lecia ruchu hospicyjnego w Polsce. Uczestniczyłem w tym wydarzeniu, byłem w tym nowym budynku, który właściwie jest, jeśli chodzi o tą budowlaną część zewnętrzną, wykończony, znaczy wybudowany, natomiast teraz przed hospicjum czeka elementy wykończenia wnętrz i wyposażenia w odpowiednie rzeczy, które są potrzebne. I zachęcam Państwa do wsparcia Włodawskiego Hospicjum. We Włodawie hospicjum jest bardzo potrzebne. W Włodawskie hospicjum funkcjonuje już od lat 90. Jak działa, jak bardzo jest potrzebne, jak wiele osób skorzystało, ilu osobom pomogło, ilu osobom pomogło przetrwać te bardzo ciężkie chwile. Często ostatnie dni życia to tylko wiedzą ci, którzy to przeszli sami lub ich najbliżsi to przeszli. I bardzo proszę o wsparcie Włodawskiego Hospicjum, o to, żeby wykończeniówka ta pod kątem budowlanym i wyposażenie, te elementy wyposażenia mogły trafić jak najszybciej do Włodawskiego Hospicjum, aby jak najszybciej zostało ono w tym nowym budynku otwarte.
gdzie osoby chore będą mogły w godnych warunkach po prostu spędzać te ciężkie dla nich dni. Także bardzo gratuluję Państwu doktorom, Państwu Puchala za to hospicjum, za to, że funkcjonuje. Bardzo dziękuję wszystkim darczyńcom, dziękuję wszystkim osobom wspierającym, pracującym, wolontariuszom współpracującym z hospicjum. Dziękuję Wam. Jesteście po prostu wielcy. Tu żadne słowa nie mają, nie odzwierciedlą tego, czego robicie. Ale do mieszkańców Włodawy i powiatu włodawskiego apeluję o wsparcie finansowe, o pomoc. Można na stronie hospicjum uzyskać wszelkich tych informacji potrzebnych do przelewu lub ewentualnie skontaktować się z Państwem Puchala i po prostu zapytać, co im potrzeba jeszcze, co potrzeba im do tego, aby uruchomić w tym nowym miejscu w hospicjum we Włodawie. Szanowni Państwo, zachęcam również do korzystania w mieście, na mieście z sieci Wi-Fi for You, sieć internetowa, którą zrobiliśmy specjalnie dla Państwa, dla naszych turystów, ale żeby ono miało dobre wskaźniki, że była potrzebna we Włodawie taka sieć bezprzewodowa, trzeba z niej korzystać, bo każde Państwa wejście poprawia wskaźniki po prostu oglądalności korzystania z tej sieci, a nam też potrzebne jest to do realizacji projektu, żeby wykazać, że ta sieć we Włodawie była potrzebna, dlatego zachęcam do tego, abyście z niej korzystali. Szanowni Państwo, bardzo Państwu dziękuję. To właściwie chyba już wszystkie te informacje, które przygotowałem dzisiaj dla Państwa. Będziemy się widzieli w wakacje. Myślę, że za jakiś czas spotkamy się znowu. Tym bardziej, że wakacje planujemy naprawdę, że sporo się będzie działo. Nie tylko mówię o wydarzeniach kulturalnych, tylko mówię również o tym, że my planujemy tutaj sporo działań dotyczących inwestycji miejskich, dotyczących tego, co planujemy w mieście w przyszłości. Chcemy wejść w odpowiednie programy, o tym będę Państwu mówił w kolejnych odcinkach. Także będziemy się widzieli nie co tydzień. Myślę, że kolejny odcinek w przeciągu 2 tygodni postaram się dla Państwa nagrać i powiedzieć dalej, o co w tym czasie się wydarzyło, co planujemy dalej. Także Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Włodawy, wszyscy oglądający ten vlog, i tym mniejszym, i tym większym, bezpiecznych, zdrowych, spokojnych wakacji życzę. Bądźmy bezpieczni w lecie, w te upalne dni, bądźmy bezpieczni nad wodą. Dbajmy o siebie, dbajmy o innych i do zobaczenia w kolejnym odcinku vloga. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.